Detoks, czyli o tym, jak nie pozbywamy się toksyn w saunie. Na pewno słyszeliście, że jednym z benefitów sauny jest ogólny detoks organizmu, a po kąpieli saunowej należy wziąć prysznic, żeby zmyć z siebie wydalone toksyny. Tego typu informacje mają jedną wspólną cechę, a mianowicie niewiele wspólnego z prawdą. Ale zacznijmy od początku. Sama kwestia nomenklatury. Zdecydowanie nadużywane słowo toksyny to substancje chemiczne wytwarzane przez organizmy żywe, mające właściwości trujące dla innego organizmu. To, co ludzie najprawdopodobniej mają na myśli, mówiąc o toksynach, których rzekomo pozbywamy się w saunie, to toksykanty, czyli inaczej substancje toksyczne. Okej, toksykanty, czyli co na przykład? Na przykład alkohol. W jednym z poprzednich materiałów pod tytułem Czy sauna pomaga na kaca? Mówiłem o tym, że alkohol wydalany jest tylko w małym procencie wraz z potem, a sauna w żaden sposób tu nie pomaga. Innymi toksycznymi substancjami, które mogą znaleźć się w organizmie człowieka, są związki chloroorganiczne, takie jak na przykład polichlorobifenyle, DDT, który jest pestycydem, oraz DDE, który jest metabolitem DDT. Grupa niemieckich naukowców prowadziła badania nad detoksem z tych substancji, gdzie jedną ze składowych terapii była właśnie sauna. Niestety z badania nie wynika konkretnie, jakoby sauna była sposobem na pozbywanie się toksycznych substancji z organizmu. Badania kanadyjskich naukowców sugerują natomiast, że sauna może być dobrym miejscem na pozbywanie się z organizmu takich metali ciężkich jak ołów, kadm, arsen i rtęć. Wyniki badań były dość obiecujące, bo stwierdzono w pocie stosunkowo wysokie ilości tych toksykantów. Jeśli jednak spojrzymy na normy metali ciężkich we krwi i porównamy liczby, szybko dojdziemy do wniosku, że aby sauna stanowiła dobre miejsce detoksu dla nich, musielibyśmy pozbywać się ogromnych, ogromnych ilości wody. Patrząc na te fakty, wkładam detoks w saunie głęboko między bajki. Jeśli jednak jesteś w stanie wskazać mi jakieś badania, do których być może nie dotarłem, a które pokażą, jak bardzo się mylę, zapraszam do zostawiania komentarzy. Zapraszam na saunature.pl, korzystaj z sauny mądrze i obserwuj po więcej.